No elo widzowie, dzisiaj oficjalne otwarcie serwera. I dzisiaj pokażę wam moje IP. Więc uwaga. Zostawiacie w tej chwili łapkę w górę, a ja wam pokazuję moje IP. No to 3, 4. Dobra, dobra. To jest moje IP. Patrzcie, to jest całe moje IP. Więc wy sobie wpiszcie Minecraft Bedrock. To jest hostname. Więc tak, teraz wchodzimy do Minecrafta. To jest IP 135.125.6.8. Dobra. Port 408 51. Zapamiętajcie, bo w Minecraft Bedrock zawsze tam ten port jest inny, więc trzeba go wpisać. Pamiętajcie, i IP też. Ok, to teraz wchodzimy. Chwilę nam się to ładuje. Dobrze. No dobra, ładuj się. Dobra. Okej. No to, pamiętajcie, że trzeba być online, żeby na to wejść. No. Graj i pyk, pyk, pyk. Serwery i tu chyba to jest ten. Pyk. Chwila. Zaraz, zaraz. Trzeba tu coś sprawdzić. Aha. Pyk. O, dobra. Albo nie. Upgrade. Dobra, dobra. Okej. W takim razie. Ładuje nam się to. No, ładuj się szybko. Dobra, powinno to już działać. O! Dlaczego taki ping jest? Zaraz to jest ten. Chwila. Nie, zaraz. Chwilunia.
No jak to wyłączone? Dziwne. No dobra, robię cięcie, no, potem to opanuję jakoś. Dobra, chwilę później. Wczytywanie zasobów. Ach, problemem był ten, że wpisałem zły IP, bo ja tam chyba miałem dwa serwery czy coś tam. Ja złe IP po prostu wpisałem. Wczytywanie zasobów. No działa. O, wczytało się. O. No nie. Dobra. Tak, da się jakoś pogodę zmienić? Kurde. Dobrze, poczekamy, aż ten deszcz ustanie. Coś, czemu? Co? <laughs> Czemu ja mam członka? Czemu ja mam poziom uprawnień członek? No dobra, no, ale tak wygląda mój serwer, jak normalny świat. No, zaraz. Nie da się tu używać. Gra. Tryb wieloosobowy. Klawiatura. Teraz jak się... Kon. <laughs> Co jest? Kody. Włącz. Kody. Zabójczy. Czemu się kodów nie da włączyć? Aktywuj kody. Co jest? Co? No ja nie mogę. Co jest? Gdzie? Dobra. Dobra, ale na ten serwer jakby co można wchodzić, żeby się zabawić.
Spotkać. Może jak ustanie ten deszcz, to tutaj coś pobuduję. Creeperek. O, no zlagowało nawet mnie, no daj spokój. No drzewa jakieś to są, bo mógłbym zbudować w sumie domek. Dobra. Okej. Nie ma tu drzew? To co, to jest płaski świat? Co to jest? Jakiś... Co to jest? Świat. Ja nie mam operatora? Czemu? No? Dobra, widzowie. Proszę napiszcie w komentarzu, jak ja mam to opanować. Dobra, wyjdę z tego. I pyk, wejdziemy tu. Bo tutaj zobaczę, czy da się console typy a command. Nie, nie wiem. Files. Players online. Operators. No czemu się nie da? Co jest do jasnej ciasnej? Enabled. Dla Fredek234. No i co jest? Ja nie wiem, co się stało. Support. Widzowie, właściwie to by było na tyle. No teoretycznie ja nie mam tego operatora, no ale da się na tym serwerze grać, więc was na niego zapraszam. IP też macie w opisie. No to do widzenia.